Skrzyżowanie ulicy Wilkowickiej z ulicą Graniczną będzie nieprzejezdne od soboty do poniedziałku włącznie, czyli od 11 do 13 czerwca. Wynika to z planów zamknięcia od 13 czerwca innej drogi dojazdowej do Wilkowic, ulicy Murkowskiej, którą remontuje nie miasto, a powiat leszczyński. Wykonawca chce wykonać roboty związane z podbudową na całym skrzyżowaniu i zapewnić przejazd od wtorku, gdy zamknięta będzie ulica Murkowska. Objazd dla zamkniętej ulicy Wilkowickiej prowadzony jest przez Święciechowę, a dla zamkniętej ulicy Granicznej przez Lipno. A w poniedziałek 13 czerwca autobusy miejskie linii nr 4 dojeżdżać będą tylko do przystanku przy firmie Astromal i tylko stamtąd będą odjeżdżać. Kolejne prace ruszą po Bożym Ciele.
Trudny odcinek, przede wszystkim jeżeli chodzi o komunikację i stwarza to wiele problemów podmiotom, które prowadzą tam działalność gospodarczą, ale także mieszkańcom i Wilkowic, i mieszkańców naszego miasta. <coughs> Przepraszam, po Bożym Ciele, po święcie wykonawca będzie układał już masę na odcinku drogowym i masę asfaltową na ciągu pieszo-rowerowym. Termin umowny to połowa lipca zakończenie, ale wydaje mi się, że tempo jest dosyć zawrotne i jeżeli wykonawca nie będzie miał jakichś tam poważnych problemów, może tą inwestycję zrealizować na przełomie czerwca, początek lipca. Chciałbym, żeby ta inwestycja została już oddana do użytku, ona jest potrzebna, jeżeli chodzi właśnie o układ komunikacyjny i stwarza najwięcej problemów w tej części miasta.